Dzień dobry. Moi drodzy, dawno nie było na kanale tagu książkowego, a nie ma lepszej okazji w roku niż urodziny. Moje urodziny wypadają w tym tygodniu, w którym ten film wpada na kanał, także w ramach ciekawostki wyszukałam sobie pytania do tego tagu. Znalazłam je pierwotnie na blogu Books with Bunny i tymi pytaniami się inspirowałam. Dodałam też kilka od siebie. Także zostawcie proszę po sobie łapkę w górę, bo to pomaga w zasięgach kanału i zapraszam do materiału. Tort urodzinowy, czyli książka z oklepaną fabułą, którą i tak uwielbiasz. I taką przewidywalną książką, która i tak dawała mi masę frajdy i nie chciałam się od niej za bardzo odrywać, byli Obrońcy, czyli tom trzeci serii o powierniku Franciszka Piątkowskiego. Fabularnie tutaj idziemy jak po sznurku, ale na takim poziomie czystej, blockbusterowej wręcz rozrywki i to było naprawdę super. To jest seria urban fantasy w klimatach słowiańskich. Zainteresowanych odsyłam do filmu na kanale, w którym omawiam całą tę serię, wszystkie tomy, także opowiadania, także wszystko w jednym. Zapraszam do tamtego filmu. Prezenty urodzinowe, czyli książka, która zaskoczyła Cię tym, jak bardzo Ci się spodobała. Czyste serce, Kate Shenlin, taka fantastyczna młodzieżówka, motyw zemsty i cofania się w czasie, lovers to enemies, elementy zaczerpnięte z kultury chińskiej i to w ogóle się nie zapowiadało na coś pochłaniającego moją uwagę. Miało być takie, no na rozluźnienie, a okazało się być naprawdę spoko. Nadal w ramach gatunku fantastyki młodzieżowej, to nagle nie jest żadne <laughs> high fantasy, ale ta książka potrafiła utrzymać moje zainteresowanie. Okazało się, że miała niegłupią bohaterkę, a spodziewałam się jakiejś takiej durnej dzierlatki, ale ona się trochę z tego schematu wyrywa, nie zawsze, ale jednak. No i ciągle mi siedzi w głowie ta książka, kiedy myślę o zaskoczeniach ostatnich lat. 100 lat, czyli książka, która zasłużyła na cały rozgłos wokół siebie. No i tutaj mam pierwszy problem, bo nie czytam takich książek, które wyskakują albo z lodówki, albo na BookToku gdzieś się bujają wszędzie. Nie złośliwie, że ja to jestem tutaj lepsza od tych ludzi, tego plebsu, co to czyta, tylko zwyczajnie nie jestem targetem tych książek i nawet nie mam TikToka. A z takich większych rzeczy znanych, które odniosły sukces, a które przeczytałam, no to najbardziej jednak pasuje mi karkonoska seria kryminalna Sławka Gortycha. Myślę, że to jest oryginalny pomysł na serię, to połączenie bohaterów współczesnych z historią z okresu drugiej wojny. To jest odświeżające i nie dziwię się, że książki te odnoszą sukces za każdym razem. Jest też o tej serii dedykowany film na kanale o pierwszych 3 tomach, więc znowu się będę tu reklamować. Zapraszam do tego filmu, jeśli macie ochotę posłuchać więcej.
Szczęśliwa muzyka, Happy Music, czyli książka z pięknymi i zapadającymi w pamięć cytatami. Jeszcze wprawdzie nie skończyłam tej książki, zostało mi 20% do końca, ale to jest książka, która cała po prostu jest wspaniałym cytatem. Będę o niej mówiła w podsumowaniu miesiąca już jak ją skończę. Ale no zdecydowałam się wrzucić ją tutaj, no bo jest idealna. Jest to Ogrodnik i śmierć Georgii Gospodinow. Tu w ogóle bardzo dużo dobrych słów ciśnie mi się na usta, jeżeli chodzi o tą książkę, ale to nie jest film do szczegółowej recenzji, więc tylko wspominam, że czytam i tutaj jest naprawdę masa takich chwytających za serce zdań, że one same nadają się na cytaty, a tak naprawdę na całą książkę można by w to wrzucić. Każdy rozdział, każdy akapit jest naprawdę tak szczery i poruszający, że dawno, bardzo dawno nie czytałam tak dobrej książki. Balony i konfetti. Książka, która poprawia humor. Polecę tutaj klasycznie z jedną z moich ulubionych serii tego typu, Dożywocie Marty Kisiel. Cudowne, lekkie, cozy fantasy, właśnie nastawione na lekki humor. I to jest taka kocykowa książka i w ogóle cała seria. Nic wam złego ta książka nie zrobi, żadnych dużych, przytłaczających emocji, tylko poczucie humoru i cudowni bohaterowie. Zdmuchiwanie świeczek. Książka, której zakończenie było spełnieniem twoich czytelniczych życzeń. Ojej, no to jest trudne. Zwłaszcza, że samo zakończenie miałoby zrobić jakoś wrażenie. No i szukałam, szukałam, grzebałam w tej mojej biblioteczce wirtualnej. No i pójdę w zakończenie serii o Atticusie, czyli Kronik Żelaznego Druida. Nawet takie półłezki mi się zakręciło wtedy w oku na tym zakończeniu, już na końcu tego ostatniego, 9. tomu. No tylko nie mogę wam powiedzieć oczywiście nic konkretniej, no ale los głównego bohatera na końcu jest no, dość znamienny w kontekście całej jego historii. A i w ogóle nie podałam tytułu tego ostatniego tomu, to jest Rozdziobią nas Loki i Wrony. Także no, po raz w sumie trzeci już chyba w tym filmie mogę przekierować Was do filmu dedykowanego całej tej serii. Postaram się postawiać linki tutaj gdzieś, powinien Wam wyskoczyć, jeżeli udało mi się to ogarnąć na YouTube, jak to zrobić. Jeżeli nie, no to znajdziecie na kanale też cały film. To jest znowu urban fantasy, ale ogólnie o bogach, mieszanka bardzo wielu mitologii. Główny bohater nasz jest ostatnim druidem, no i trochę sobie przez te setki lat, które żyje, nagrabił i teraz musi trochę zmierzyć się z wrogami, jakich sobie pozbierał po drodze.
Impreza niespodzianka. Książka, która totalnie Cię zaskoczyła zwrotem akcji lub rozwiązaniem fabuły. I tutaj też musiałam chwilę poszukać i powiedzmy, że pójdę w stosunkową nowość i debiut autora Szepty ciemności, Andrzej Pupin. Kryminalna Warszawa lat 20. z elementem fantastycznym i w alternatywnej rzeczywistości. I to, w jak mocną stronę później idzie finalnie ta zagadka, która się tutaj pojawia, jak to jest wręcz odważne posunięcie autora, no to może niektórych wybić z kapci albo zniesmaczyć, jeżeli nie jesteście gotowi na takie plot twisty naprawdę mocne. No więcej nie nakierowuję, bo byłby to mega spoiler, ale ze wszystkich debiutów, które w ostatnich latach czytałam, ten jest zdecydowanie najmocniejszy i jeżeli macie ochotę, no to możecie się zapoznać. Drugi tom może już mnie tak nie zachwycił. Może tutaj też nie było to jakieś 10 na 10, ale było naprawdę solidnie. Drugi tom trochę zamieszał za bardzo moim zdaniem, ale jest to ciekawy koncept, z którym się nie spotkałam, zarówno jeżeli chodzi o elementy fantastyczne, jak i właśnie ten kryminał i to, w jaką stronę to idzie. Urodzinowa lista gości. Książka z bohaterami, których chciałabyś zaprosić na swoje urodziny. I ja bym w sumie chciała zaprosić Zakon Feniksa do siebie. Z Remusem i Tonks na czele przede wszystkim. Także elo, Harry Potter i Zakon Feniksa. Tak po prostu. Wyobrażam sobie, że Remus przyniósłby dobrą herbatę, a Tonks rozwaliłaby pół kuchni, próbując pomóc, a reszta zajęłaby się pilnowaniem, żeby nikt nie wyjawił zbyt wielu tajemnic po trzecim kieliszku. Także doborowe towarzystwo, bardzo przeze mnie lubiane, tak po prostu, klasycznie. Świeczki na torcie, książka, która sprawiła, że poczułaś się młodziej lub przypomniała ci dzieciństwo. No, cały czas jestem młoda i czuję się jeszcze młodsza niż pokazuje mój wiek, no ale może w takim razie jakiś powrót do dzieciństwa, chociaż nie ma tego dużo u mnie. Ale z najnowszych wznowień, no to na pewno Pamiętnik Księżniczki Meg Cabot, bo ja to czytałam kiedyś jako nastolatka, więc na pewno jakaś nostalgia tutaj też miała znaczenie. No i te momenty, kiedy sobie przypominałam gdzieś tam z odmętów właśnie mojej pamięci, że o, ja wiem, co tutaj zaraz będzie, teraz już pamiętam, co tutaj będzie, ja wiem, co będzie. To na pewno przyjemne uczucie i taka bardzo lekka książka, fajne wspomnienie. Zabawa do rana. Książka, która tak cię wciągnęła, że nie mogłaś się od niej oderwać do późnej nocy. Może nie do późnej nocy, bo ja tak nocami nie siedzę nad książkami, ja naprawdę muszę spać. Ja w Sylwestra mam problem, żeby dotrzymać. No ale tak jednym haustem, niemal na jednym oddechu to wciągnęłam książkę pod tytułem Kobiety Bukowskiego. Zresztą pierwszą jego książkę, którą poznałam i od której zaczęła się moja fascynacja jego książkami. No to jest autor, którego albo się będzie uwielbiało, albo będzie się absolutnie na drugim biegunie, więc będzie znienawidzony.
No to ja wpadłam po uszy od tej dobrej strony, na tyle, że właśnie no teraz mam już niedosyt jego książek i szukam sobie następnej, niedługo jakąś zacznę, kolejną pewnie. A temat ten jest na tyle ciekawy dla mnie, że kiedyś chciałabym nagrać o tym film, w sensie o nim jako autorze i o stylu tych książek i o autorze, bo również czytałam zbiór wywiadów, potężny zbiór, żeby zobaczyć go od tej strony jako autora i człowieka, nie tylko przez pryzmat jego alter ego z książek, bo to jest gubiące moim zdaniem i z tego bierze się sporo nieporozumień i nienawiści do niego jako do człowieka. Ale no trochę tu poszłam w dygresję, rozgadałam się, a powinnam to zostawić właśnie na oddzielny film. Być może pewnie będzie za jakiś czas ku temu okazja, zobaczymy. Tam podejmuję pewne kroki, <laughs> znaczy planuję podjąć, zobaczymy, czy mi się uda pewien plan zrealizować. No ale jeżeli chodzi o samą książkę Kobiety, no to ona faktycznie... Bukowski tworzy w książkach takie alter ego swoje, typa o nazwisku Chinaski, który też jest pisarzem, żyje w takich samych warunkach, jak żyje faktyczny autor, no ale wydarzenia no nie są wszystkie prawdziwe, tak jak z jego życia. Tu jest ten moment, w którym można się trochę zrazić do autora właśnie przez to. No i kobiety, no jest tym, o czym mówi tytuł, to są duże relacje w tych czasach kryzysu, tego trochę półświatka, w jakim on żyje, w biedzie nierzadko, w takim, że ciężko dożyć od pierwszego do pierwszego i dużo kobiet się tam pojawia akurat w tej książce i na tym jest skupiona ta opowieść perspektywy Chinackiego. Akurat w tym. No, może kiedyś, mam nadzieję, opowiem więcej na ten temat. A to już wszystkie pytania z mojego urodzinowego tagu książkowego. Mam nadzieję, że chociaż troszkę się dobrze bawiliście, być może odpowiadając razem ze mną. Jeśli też macie niedługo urodziny, no to życzę Wam mnóstwa książkowych prezentów, czasu na czytanie i samych historii, które będą jak tort. Słodkie, piękne i zawsze od serca. Na dzisiaj dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.